Drugi, odcin- drugi odcinek serialu tu, tam, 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 gdzie życie Wiktorka. Zaczynamy. Jesteśmy w przedszkolu. Dzień dobry, dzieciaczku. Co ty tu robisz?
Dzień dobry, jestem Wiktor, mam, mama Halinka mnie tutaj przyzwała.
Hmm, słyszałam o takiej pani.
Co?
Słyszałam o takiej pani Halince, to moja byfy.
A, a, ale ja nie wiem, co to znaczy w ogóle.
Taka najlepsza przyjaciółka.
A, ale ja nie wiem, czyli ja mam tylko matkę, która się nazywa.
Dobrze, Malusiu, nie musisz już mi nic gadać. Chodź. Pójdę ci pokazać twoją szafeczkę. Chodź tutaj, tutaj i tutaj możesz sobie dać rzeczy. Tutaj możesz sobie dać swoje rzeczy. Plecaczek i tata. Wstawaj, wstawaj.
Poczekaj, ej, bo taki numer dziwny, bo nie więzienie na Poznańskie.
Sia, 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 sia. Dobra, czekam. Dobrze, dziecko, już sobie odłożyłeś rzeczy. Czemu kawkę moją bierzesz?
Chyba pijesz Lawito?
Dobrze, ściągnij sobie ubranka i też sobie tutaj odłóż.
Okej, okej, okej.
Nie tutaj.
Ale w mojej szafce już nie ma miejsca. A jednak jest.
Dobrze, chodź, chodź, chodź. Aha, dobra.
A może...
Chodź, maluchu.
Dobra. No to...
Tutaj masz wszędzie, możesz sobie tutaj się rozgościć. Tutaj masz wolne miejsce, możesz sobie zjeść.
Okej.
A ja idę ogarniać ludzi.
Okej.
Dun, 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 dun. U Gabrysia w zapoz... Znaczy co? U Wiktora w zapoznawaniu się z nowymi kolegami. Niam, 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 niam. E, e, co to ty, kto ty? A, proszę panią. Co ty zrobiłaś?
Okay. Tak. Mam łuk zabawkowy.
Kim ty jesteś?
Jestem Wiktor. Tak, ja łuk zabawkowy.
A ja jestem Oliwia. Jestem Oliwia, fajną mam pandę na głowie.
Mam łuk zabawkowy. Aha, ale ja mam łuk zabawkowy i nie zawaham się go użyć na
Proszę panią!
A tak!
A nie wolno!
Kurczę, nie.
Dziecko!
Ja!
Wiktor, przestań!
No, popatrz, no pa, patrz, jak pani stała strzeliła, popatrz. A, po plobie.
Wiktor, przestań!
Dobra, dobra.
Ha, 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 ha. Jeszcze raz powiem pani, proszę panią!
Ja nic nie robię, to on. Proszę panią, popatrz.
Jestem dziewczyną.
Proszę panią, to on, to ona ma łuk, widzisz? Ma strzał i łuk i teraz wyrzuca mi, żeby to była moja...
Wiktor, wejść!
To, ale to on!
Widziałam przecież wszystko. Przestań! Idź stąd!
Ja nic nie wiem. Hmm.
Zostaw moje lalki! To są moje lalki!
Nie, bo mam...
Co ty robisz z dywanami? E, e.
Przepraszam, przepraszam, proszę panu miały to.
Szybko, zanim pani przyjdzie. E, e, e. Weź, odsuń się i ty lubię chcę.
On, on.
Pomóż! Proszę panią, on zniszczył dywany.
To ja, to on trzyma w ręce.
Wiktor, za chwilę powiem to twojej mamie.
Ale to nie ja.
Ha, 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 ale z ciebie bambik.
Zabić cię?
Idę jeść.
Zabić.
Ej, dawajcie, klipelek i redstone'ik. Dawajcie, lecimy na niego. A czemu ty głowy nie masz? Lecimy na niego.
Mam cię zabić.
Lecimy, dawać. Ha, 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 ale z ciebie bambik.
Ha, ha, ha. Mam cię zabić? Jeszcze jakieś słowo powiesz? Do kąta.
Mm, mm, mm.
W tej chwili.
<laughs> Hej, gościu, zostaw ją. Zostaw ją.
Bo przestałeś.
Tutaj. Proszę tu. Proszę panią.
Ale ja.
Co chcesz, creeperku? Proszę panią, on chciał bić Oliwkę.
A, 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 ręce, ręce.
Oliwkę? Proszę panią, on to jeszcze mi wyrzuca.
Proszę panią.
Wiktor, weź to zostaw. Zostaw mnie, gościu!
To on, to on, to on.
Ale to ty masz w ręce różne rzeczy, głupie.
A skąd wiesz?
Bo to je pokazujesz.
Ja nic nie pokazuję, bo Sigmy nie pokazują nic.
Ale ty nie jesteś Sigmą. E, dobra, idę sobie jeść.
Tak.
Niam, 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 mój chlebek, mój chlebek. Niam, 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 niam. A, dzięki, Kripcio, bardzo dziękuję. Nie ma sprawy, Oliwka. Tylko obiecaj mi, że się ze mną umówisz dzisiaj wieczorem. Ale ja jestem mała, mi mama nie pozwoli. A, to on! A, proszę panią! A pani tu nie ma. Czemu tam pani nie ma? Co zrobiłeś naszej pani?
Zabijaj ją i żartuję. Ale już umarł.
Powiem to twojej mamie.
Nie.
Idź stąd!
Okej, no pójdę.
<laughs>
Idź!
No idę do kołam. Nie pamiętam.
Eklipcio? Idź!
No, jestem Krypcio. To ja, Krypcio.
Klipcio, odsuń się.
Dlaczego to jest jak Enderman jakiś umierają?
Boginą od wody.
Dobra. Jestem Krypcio. Ho, ho, ho. Jestem... Ups. Yy, maska mi spadła. Ech.
Maśka, to gdzie jest Klipcio? A, do toalety poszedł, mówił mi.
<laughs> Ale nagrałeś się. A co za tobą lata? Jakiś crash i tam pisze mój tata.
No klas, bo mam chłopaka.
Ale to pisze na tym crashu imię mojego taty, czyli Wiktor. Tak samo jak ja.
Nie, tam piszę, tam piszę Klipcio.
Ach, mhm, hej. A to ono też coś lata?
Tak.
I co ja piszę na klasie?
Amor i crash.
I piszę na klasie Maja?
Nie, Oliwka. Cio?
Mata Oliwka, spadaj się.
Ja idę spać, bo pani mówiła, żeby iść spać.
O, jakie to jest dobre, uwielbiam.
Tuś kawa, zostaw to! Proszę panią, on pije kawę!
Patrz!
Odkładam.
Ale co? Tak!
Idę spać.
Dobra, ej. Oliwka, mam taki pomysł. Bo jak jest to noc, to mo... Aha, to noc, ja zrobię pranka pani i zrobię tak, że jak usiądzie na krześle, to spadnie.
Nie, nie lub tak.
No i tak się nie dowie.
Idę spać.
Poszedł.
Kilka godzin później mama Wiktora idzie po niego. Hem, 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 hem. Ciekawe, czy Wiktorek jest miły. Wiktor, co ty robisz? Wiktor.
O, czemu ja mam wywalili? Wywalili.
Y, Wiktorek, halo, jest... Wiktor, oddaj to. Wiktor.
Nic nie ma.
Bierz rzeczy i idziemy w ogóle. Nie założyłam sobie.
Okej, zabrałam wszystko. Chodźmy na fotel. Sigma boy.
Nie ubrałeś się, będziesz chory, Wiktor. No chodź.
No i co mnie? Chłopacy mi powiedzieli o takim słowie Sigma boy.
No i co to niby znaczy?
To jest taki szef alfa.
Gdzie ty jesteś?
Ja chcę biegam po drzewach.
Wiktor, chodź! W tym momencie.
No, no oczywiście.
By, bo będziesz miał karę i nie będziesz mógł chodzić do przedszkola.
No dobra.
Ani grać.
Zrobiłem tego.
Chodź.
Bo te...
Spać.
Aha, aha. Mhm, mhm.
Może nie spać, ale idź sobie ten. Ja idę się rozebrać.
Pa.
I przyjść na obiad.
Mój. Okej. Zagram serunkę Fortnite.
Nie pozwalam.
No na pewno.
Masz karę.
No i w sumie to.
To, że idę właśnie po twój telewizor.
Nie!
Ale ty przecież...
Mój telewizor!
Dobra, Wiktor, biorę telewizor.
Aha, niemiła.
Wiktor, masz trzy lata. Trzy!
No i mnie takich słów nauczyli. Oj, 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 oj.
Wiktor.
Oj, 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 baka.
Odcinam cię od przedszkola. Masz siedzieć w tym pokoju i tylko w tym.
Ups, jeszcze się przestraszę.
Oddaj to.
<laughs> Masz.
Ty masz trzy lata, gościu.
No i slay.
Dobra. Mm, y, oddaj telefon.
Dobra.
Aż dwanaście ich masz? Nie kupowałam ci tylu.
Ale to są moje książki. <laughs> Która nie skupiła się? Daj mi moje książki. Masz telefon.
To nie jest telefon.
A niby co jest telefonem?
No. Wiesz.
Co wiesz? Tak. To ten, ten.
No.
Że to jest ten.
Przecież wiesz, co jest telefon. Oddawaj telefon! Oddaj go.
Bo napisać tylko mam głupią matkę, która e, tylko pierdzi.
Wiktor.
<laughs> Masz.
Masz szlaban na wszystko.
<laughs> Oj, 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 baka.
Zamykam cię tu, nie możesz stąd wychodzić.
Okej. Gej, zaraz tatu wejdzie.
Won! Jest zamknięty na klucz. A ja wiem, co ci robi. Po tyłku dostaniesz. Pa! Pa!
Au, au, au.
Pa!
Pam! Pam! Wiktor, masz tu wrócić w tym momencie. Tu.
Ale co to jest?
Nic dla ciebie. Wracaj tam.
Ja mówiła, że to jest nasza pizza, ale jakaś dziwna ona.
Idziemy do góry.
Ej, poczekaj, ej.
Idziemy.
Ej, popatrz, ej, popatrz, w tym telefonie jest taki telefon, a tam dzwoni, poczekaj, Marcelina Mikołaj.
Ła! Ła! Okej. Odbierasz, odbierasz. Halo, Wiktorek. A w sumie nie pozwolę ci odebrać. Dobra, Wiktor, nie odbierasz, nie pozwolę ci. Po tyłku, po tyłku.
Mam całkiem...
Tylko będziesz mówił złe rzeczy, to po tyłku od razu. Oddaj to, oddaj to.
Au! Ale tym patykiem chcę ci uderzyć w głowę. Au!
Teraz ty ja cię nim będę uderzać.
Au!
Do pokoju w tym momencie. Jeszcze raz powiesz jakieś złe słowo, to dostaniesz zaś nim. Zamykam na kluczyk.
Re.
Zamykam na kluczyk.
To mama jest...
Idź spać!
Okej, okej.
Wiem, że to złe, ale taki jest Wiktor. Tun, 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 tun. Zamontowuję mu właśnie dzisiaj ścianę. Mieli mu zamontować, więc lecę szybko zobaczyć, jak im to le... Wiktor!
Szybko, szybko. Okej. Cześć! I co to jest?
Zamykam na klucz.
Co ty robisz?
Ściana.
Jaka dziwna ściana. A!
I drzwi. Nie otworzysz już tego.
Okej, dobra.
Okay.
Okej, ona jest głupia, bo ona mi tu zostawiła oto łopatę, może łyżkę. Ja teraz z nią wykupię dziurę. Lub po prostu tą łyżkę.
Hej, Wiktorek! O, oddaj mi to.
<laughs> Łyżkę?
Ale to nie jest łyżka, jakbyś wiedział.
A co to niby jest, jak nie łyżka?
Gościu. Po pierwsze, słyszałam, że chciałeś tu wykopać dziurę, ale to jest beton. To jest drewno. Myślisz, że jakbyś tym to wykopał, to klucza do tego nie masz, bo to są nowe drzwi. A to, jakbyś nie wiedział, to to jest długopis.
Aha, a potem mam...
Odłóż tu se plecak w ogóle gdzieś.
Aha, no dobra. Sigma. Sigma, matko.
Idę.
Ciao! Okej, plecak zabrał.
Wiktor! W tym momencie tu!
Szkoda przedszkola.
Po buncie Wiktora, wróceniu jego do domu. Złamał nogę wychodząc, z, skacząc z okna, ale nie powiedział o tym mamie, tylko wrócił potajemnie, zaś przez okno. Drugi odcinek serialu Wiktor... Serialu wiecie jakiego? Już wam mówię. Tam, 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 gdzie życie Wiktorka już się skończył. Zoba- do zobaczenia w trzecim odcinku tego serialu. Będzie może za tydzień coś podobnego do tego filmu. Pa, patki!